Samochody to przeżytek. Zapewnij swojej rodzinie komfort, na jaki zasługuje. Tym oto cackiem możesz zaparkować pod własnym blokiem. No pomyśl! A ten kompaktowy, usportowiony samolot elektryczny już po niespełna czterech godzinach ładowania pozwala na odbycie aż do siedmiu minut lotu. I nieważne, czy potrafisz pilotować, czy nie, możesz sobie nim latać na kategorii B. Jest wprost idealny do codziennych oblatówek po mieście. No pomyśl! A jeśli potrzebujesz czegoś większego, to ten rodzinny samolot z pewnością spełni twoje oczekiwania. To jest Passat wśród samolotów rodzinnych. Tanio i wygodnie polecicie sobie w niedzielę do kościoła. No pomyśl! Jeżeli jesteś natomiast w swojej parafii proboszczem, to powinieneś koniecznie latać odrzutowcem. Posiadamy w ofercie również szeroki wybór samolotów odrzutowych w różnych wzorach i kolorach.